Dzisiaj testujemy dubajską czekoladę. Myślę, że jesteśmy chyba ostatnimi osobami, które testują Dubai Chocolate. Tak się prezentuje. W ogóle giga ładna. Kupiliśmy ją w Netto. Uwaga, jak to się otwiera? Czekaj. Tu chyba. Jezu, ja nie umiem i ja się boję, że to brzydko otworzę. Złote. Wiedziałam, że tak będzie. Bo wszystko, co Dubaj, to musi być złote. Dobra, w ogóle teraz wszystko, co ma w nazwie Dubaj, jest drogie. Tam, tam, tam. Dobra, otworzę sobie to jakoś.
Na przykład Dubaj pączki.
No, są w Biedronce.
Są.
Ale ładnie ją otworzyłam. Udało mi się, bo byłam pewna, że już ją brzydko rozerwę.
No i no już kawałek.
No, czekaj, pokażę wam, jak się prezentuje.
Lena.
Uwaga, urwiemy sobie tak paseczek. O, ej, ale nawet dużo ma nadzienie.
Ona wygląda tak jak serio.
No masz tutaj, dla ciebie. Już urwałam, dobra, testujemy. Czekaj, ja chcę tamtą.
No nie.
No dobra.
Trzy, cztery.
Czuć ciasto kataifi. To jest giga, giga dobre.
Dobre, ale nie jest niesamowite.
Moja ocenka jest 10 na 10.
No ja,
Czekajcie, jeszcze dam mamie. Mama, chcesz?
Moja tak 7, no 7 Na 10.
Czekaj.
Lenusiu?
Ale dobre to ciasto. Perfekt. To jest giga dobre, polecam w Netto.
Taka No.
To, no nie, już nie. Ciasto tutaj
Ja dwa tylko.